Stary Samuraj. Dawno, dawno temu w Japonii żył wielki samuraj, czyli taki wojownik japoński. Bardzo dużo wojował i w końcu już po wielu latach walk miał dosyć zabijania i zła, na jakie patrzył, i postanowił zmienić swoje życie. Zamieszkał w małym miasteczku, odłożył miecz i poświęcił się nauczaniu młodych ludzi. Stary samuraj postanowił już nigdy nie walczyć, ale mówiono, że mimo tego, że już jest stary, czyli taki w podeszłym wieku, mógłby pokonać każdego przeciwnika. I pewnego dnia do miasteczka, w którym mieszkał właśnie ten były samuraj, przybył młody, zarozumiały wojownik, który lubił prowokować i poniżać swoich przeciwników, aby zdenerwowani uczynili pierwszy ruch i popełnili jakiś błąd. A sam spokojnie czekał na ten ruch przeciwnika, który był ze zdenerwowania przeważnie taki na oślep, a następnie szybko atakował, wykorzystując błędy, które popełniał zdenerwowany przeciwnik. Młody samuraj nie szanował swoich przeciwników. Uważał, że jest lepszy od nich wszystkich, bo jeszcze nigdy nie przegrał żadnej walki. Właśnie ten młody samuraj bardzo dużo słyszał o sławie starego samuraja i udał się na spotkanie z nim z zamiarem pokonania go i zdobycia jeszcze większej sławy, sławy, ponieważ jako niezwyciężony wojownik potrzebował jeszcze tej walki i jak ją wygra, to byłby już najbardziej sławny w całej Japonii. Pomimo protestów swoich uczniów, ten stary samuraj przyjął wyzwanie młodego wojownika. Na miejscu, gdzie zaplanowano pojedynek, zgromadziło się wielu ludzi. Każdy chciał zobaczyć dwóch najsłynniejszych samurajów w kraju. Jednego, który kiedyś był wielki, i drugiego, który jest niepokonany teraz. Gdy ten były samuraj i młody wojownik stanęli naprzeciwko siebie, żaden z nich nie podniósł miecza. Stary samuraj, bo nawet go nie miał przy sobie. Powiedział już, że nie będzie nosił, to nie nosił. A młodzieniec, bo zawsze zaczynał swoje walki od poniżania swoich przeciwników.
Starzec stał prosto, patrząc spokojnie na swojego przeciwnika. A młody człowiek zaczął go obrażać i wyśmiewać. Obsypywał go różnymi obelgami i mówił też źle o jego rodzinie, o jego przodkach. Nie przebierał w słowach, wyśmiewał jego wygląd, wiek, żartował z jego ubrania i ze wszystkiego, co słyszał o starym samuraju. Kpił z niego, z jego umiejętności. Nawet na koniec napluł mu w twarz. To było bardzo przykre i robił to przez wiele godzin. Wszystko robił, co było w jego mocy, aby wyprowadzić tego starego samuraja z równowagi. Ale starzec pozostał niewzruszony. Pod wieczór młody wojownik zrezygnował, ale odchodząc krzyczał, że z takim starcem szkoda mu nawet czasu, żeby walczyć. A były samuraj cały czas stał spokojnie i nawet nie wydawał się poirytowany. Gdy ta dziwna walka, która się nie odbyła, została zakończona, uczniowie starego samuraja byli zrozpaczeni. Liczyli na to, że samuraj spektakularnie wygra, że pokona tego młodego, niedobrego człowieka. A ich zdaniem zobaczyli tylko słabego starca. Byli bardzo rozgoryczeni tym faktem, że ich nauczyciel nie odpowiedział na wyzwiska i prowokacje tego młodzieńca. Spytali go: jak mogłeś znosić takie upokorzenia? Dlaczego nie podjąłeś jego wyzwania? Nawet nie wziąłeś miecza ze sobą. Myśleliśmy, że jesteś największym wojownikiem, jakiego znamy, a ty jesteś zwykłym tchórzem. A wtedy ten stary wojownik i samuraj powiedział: jeśli ktoś przychodzi do ciebie z podarunkiem, a ty go nie przyjmiesz, to do kogo wtedy należy ten prezent? No, do darczyńcy, odpowiedział jeden z jego uczniów. Dokładnie tak samo dotyczy zawiści, złości i obelg, rzekł samuraj. Jeśli nie są przyjęte, pozostają własnością osoby, która nosi je w sobie, we własnym sercu.
I powiedział im jeszcze: nie pozwalajcie, żeby brud, który wyrzucają z siebie inni, zabrudził was i zmieniał wasze serca. A okazanie pokory, przebaczenia i miłości wobec nienawiści wymaga większej odwagi, aniżeli poddanie się temu, co robi przeciwnik. Pamiętajcie, jeśli ktoś was obraża, śmieje się z was albo robi wam coś złego, nie oddawajcie mu tym samym. Zachowajcie czyste serduszka i okażcie mu dobro i miłość Bożą, bo Bóg uczy, żeby kochać wszystkich i modlić się nawet za naszych nieprzyjaciół. Tak jak Jezus okazał miłość, tak i my okazujmy miłość tym, którzy nas nawet nie lubią, bo łatwo jest kochać tych, którzy nas kochają, a trudniej tych, którzy nas nienawidzą. Przeczytam wam fragmenty z Biblii. Nie oddawajcie złem za zło, ani obelgą za obelgę, lecz przeciwnie, błogosławcie, gdyż na to powołani zostaliście, abyście odziedziczyli błogosławieństwo. To jest fragment z listu świętego Piotra. I drugi, listu Pawła do Tesaloniczan. Baczcie, ażeby nikt nikomu złem za złe nie oddawał, ale starajcie się czynić dobrze sobie nawzajem i wszystkim. I z Ewangelii Mateusza. A ja wam powiadam, miłujcie nieprzyjaciół waszych i módlcie się za tych, którzy was prześladują. Amen.